Bosak kłamie w sprawie Brauna?
No ja akurat nie posądzam pana marszałka o jakieś deficyty intelektualne czy problemy komunikacyjne. W związku z tym, jeżeli pani rzeczywiście wiernie streszcza to, co powiedział, to rozminął się z prawdą.
Czyli nie rozmawialiście o tym? Nie powiedział pan mu wprost, że pan kandydował nie będzie? Co się stało, że pan podjął decyzję o tym, że jednak pan startuje?
Proszę pani, mogę pani prywatnie i na stronie zwierzyć, że pan marszałek, tak owszem, mam wrażenie, że dzwonił do mnie w niedzielę w godzinach rannych po to, żeby wydobyć ze mnie taką deklarację, ale jej nie wydobył. Zapytany, czy spotkam się z moimi kolegami, liderami, prezesami partii współtworzących Konfederację, nie odmówiłem. Zawsze wyrażam otwartość, gotowość do spotkania, ale jak słyszę, jak pani relacjonuje, koledzy nie czekali i wystąpili po prostu z pewnymi jednostronnymi półprawdami, które są kłamstwem, insynuacjami w trybie, jak słyszę, konferencji prasowej.
Co sądzicie o rozłamie w Konfederacji? Dajcie znać w komentarzu.